Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku ze Street Legal Racing Redline. No i tak jak mówiłem, zaczniemy od kilku wyścigów naszym nowo stuningowanym wizualnie samochodzikiem. A, tutaj to Renault Clio. Niestety nie miałem czasu nad tym posiedzieć, także to Renault Clio dalej jest jaki jest, ale na pewno się tym zajmę. No niestety, tak jak mówię, u mnie z czasem ostatnio trochę ciężko i no nie byłem w stanie naprawdę się zająć tym problemem, choć wydaje mi się, że jest on dosyć łatwy do rozwiązania. Postaram się na następny odcinek tym zająć, no bo to też, jak sami widzicie, no raczej nie jest zbyt fajne, nie jest zbyt uczciwe i też raczej nieprzyjemnie się to ogląda, gdzie taki samochód po prostu no, nie ma najmniejszych szans, ażeby z nami wygrać. Zrobimy sobie kilka wyścigów, no bo no nasze fundusze niestety, ale one nie są wystarczające, abyśmy byli w stanie kupić jakieś kolejne ciekawe autko, a to jest nasz cel, moi drodzy, to jest nasz cel, żeby kolejne jakieś autko sobie kupić, no bo mamy tego Fiata, no i on jest już zrobiony tak naprawdę na cacy, wydaje mi się, że tutaj już nic więcej kombinować nie będę. W komentarzach nie pisaliście nic o tym, ażeby próbować inny silnik tutaj montować na przykład, także raczej nie będę już nic przy tym grzebać. Mamy tutaj Fiata pięćset, chyba już się ścigaliśmy z tym gościem, tak mi się wydaje, tak, bo oni się powielają czasami. Jeżeli poczekamy kilka dni w garażu, na przykład coś porobimy, no to wracamy na, na dół listy, że tak powiem, i musimy się ścigać z tymi samymi ludźmi, których już raz pokonaliśmy. Tak, tutaj jak widzicie nie mamy najmniejszego problemu, a nie używam nitra, to też jest ważne, bo yy, pamiętajmy, że mamy jeszcze pewien zapas mocy w postaci nitra. Być może na dalszych pozycjach faktycznie trzeba będzie tego nitra używać, zobaczymy. I teraz, co się stanie, jeżeli pokonamy wszystkich przeciwników tego zielonego garażu? No wtedy awansujemy do niebieskiego garażu, no i tam będziemy tych przeciwników mieli trudniejszych i chyba też, jeżeli się nie mylę, o wiele wyższe stawki, jeżeli chodzi o te zakłady tutaj na dragach, no i ogólnie na ulicy, bo przypominam, że możemy jeszcze się ścigać po mieście, co jest oczywiście bardzo ryzykowne, o wiele bardziej niż tutaj. No i też mniej dochodowe, bo tutaj te stawki są jednak znacznie, znacznie większe. Porsche dziewięćset jedenaście Carrera Coupe. Wydaje mi się, że powinniśmy wygrać, ale oczywiście mogę się mylić, bo te auta, no czym wyżej, tym bardziej pomodyfikowane są. I technicznie to Porsche powinno być szybsze od tamtych, które już spotkaliśmy na naszej drodze i chyba jest, tak mi się wydaje.
E, tak, wystąpił problem z trakcją i tutaj chyba, nie wiem, na lewo trochę ucieknę. Bo wydaje mi się, że on na prawo poleci. Tak, poleciał na prawo. Nie wiem dlaczego tak jest, znosi ich na prawo. I niestety mogą uderzyć w nas y, samochód, co oczywiście go uszkodzi, trzeba będzie płacić za naprawę. Dlatego lepiej uciekać na lewo i wtedy przynajmniej wiemy, że on w nas nie uderzy. Chyba hamulce tam za słabe jakieś montują w tych podszafkach. No, że one w ten sposób właśnie kończą, nie? Po tych dragach. Tutaj też trzeba uważać, bo można w nich walnąć na czołówę, co nie jest pożądane przez nas. Dobra, pociągniemy troszkę tą listę. Nie wiem, czy to jest jakieś fascynujące dla was oglądanie tego, ale no patrzymy też na, na progres tych tutaj jegomości. W którym momencie nasz Fiacik przestanie być... O! To jest ten moment, moi drodzy. Musimy użyć nitra. E, tak, ta porszawka to już tutaj naprawdę daje nam powoli w kość. Jak widzieliście, ruszył no z kopyta, bardzo nas wyprzedził, ale tak, nitro nas uratowało, daliśmy radę. Ale to jest pewien znak, pewien sygnał, że jednak ten nasz Fiacik to powoli tutaj, nawet w tym zielonym garażu już nie daje rady, a co dopiero w niebieskim, nie? E, teraz pytanie, czy chcemy robić kolejny wyścig, widząc to, co się wydarzyło, ale myślę, że zaryzykuję jeszcze, no najwyżej przegramy. Nie będę oczywiście wczytywał save'a, bo to jest bez sensu, przegrana też jest y, częścią gry, nie zawsze się wygrywa. No i Fiesta. O, a potem Mazda R X osiem, to ciekawe, chyba jeszcze nie widzieliśmy tego samochodu w tej rozgrywce, a już na pewno się z nim nie ścigaliśmy. No i zobaczymy, zobaczymy. Być może jeszcze tą Mazdę spróbujemy, no chyba, że ten Ford nas zmiecie tutaj z planszy, to wtedy... O! Okej, nitro, lecimy. Dobra. Wyprzedziliśmy go, ale tak, tu już zaczynają się schody, jak sami widzicie. Nawet taka Fiesta, ciekawe co on tam za silniczek ma wmontowany, nie? Bo dosyć solidnie przyspieszył na starcie szczególnie. Potem stracił, ale to właśnie przez to, że myśmy to nitro użyli, a on na pokładzie najwidoczniej nitra nie miał, bo nie było widać tego. No gdyby miał to nitro, to raczej byśmy przegrali, szczerze mówiąc. A te nitro, jak wiecie, w którymś tam <clears throat> w którymś tam odcinku zostało użyte przez naszego przeciwnika, także oni też to nitro mogą mieć pomontowane. Dobra, i tą Mazdę jeszcze sobie zobaczymy, bo jestem w sumie sam ciekawy. A, to jest w ogóle pierwsze miejsce. Okej, czyli jeżeli wygramy ten wyścig, no to zostajemy awansowani do niebieskiego garażu, moi drodzy. Ale zaraz, to nie jest Mazda R X osiem. Okej, dobra, mamy kolejnego buga. Niestety klasyczny samochód z podstawowej gry nam się tutaj wczytał zamiast Mazdy. Ale tak, ma nitro i... O! Okej.
I jak widzicie, no wygraliśmy, ale ta przewaga tutaj to chyba była najmniejsza. No szkoda tylko, że nie była to ta Mazda faktycznie, troszkę antyklimatyczne. Nie wiem, dlaczego tak się stało, ale kolejna rzecz na listę, którą będę musiał zidentyfikować. No i mamy awans, moi drodzy, awans do niebieskiego garażu, także wracamy do garażu, on się zmieni. Zaraz, dalej mamy zielony. Wydawało mi się, że powinniśmy awansować, szczerze mówiąc. Aha, dobra, czyli... A, dobra, musimy wygrać pierwszy wyścig z niebieskim garażem, wtedy dopiero awansujemy, okej. Okay. Mamy trzydzieści pięć tysięcy. Ja sobie zrobię szybkiego save'a, bo ta gra, no mimo tego, że się tutaj starałem jak najlepiej to zrobić, to potrafi wywalić gdzieś tam na jakimś losowym momencie, ale ona tak robi nawet bez modów, nie? W podstawowej, oryginalnej wersji. Ci, którzy grali, to wiedzą, jest dosyć upierdliwa. No ja tutaj większość tych błędów mam poprawione, ale jakieś tam losowe nawet yy, w logach nie da się sprawdzić właściwie, co spowodowało błąd i to jest problem, żeby go też rozwiązać. Ok, sześćdziesiąt pięć tysięcy. Wow, jego wartość znacznie urosła, to chyba dlatego, że wygraliśmy dużo wyścigów, no i pomodyfikowaliśmy tutaj ten wygląd. Za sześćdziesiąt pięć tysięcy moglibyśmy go sprzedać, to jest oczywiście kupa szmalu. I teoretycznie moglibyśmy kupić inne auto, na przykład takiego Volkswagena Borę. Go można całkiem fajnie zrobić, bo tutaj szósteczka spokojnie pod maskę wchodzi. Takiego Fiata też, ale one nie są zbyt urokliwe, raczej nie będę kupował. Honda S dwa tysiące, no to oczywiście wiadomo, ale no ten wrak sam kosztuje czterdzieści cztery tysiące, nie stać nas. No na Jeepa takiego jakiegoś yy, w wersji dziwnej też nas nie stać. Stać nas za to na tego Impalę. A. Czy on ma silnik? Zobaczmy to. Ma V osiem, sześć i pół litra prawie. Okej. trzysta czterdzieści koni mechanicznych. No tutaj spokojnie byśmy mogli wyciągnąć znacznie, znacznie więcej z tego oczywiście. dwadzieścia osiem tysięcy. No nie ma zawieszenia. W tej kwocie raczej nie zmieścimy się, ażeby to wyremontować, ale no to mogłaby być dobra baza, szczerze mówiąc. Takim Amerykańcem byśmy tutaj już yy, kontynuowali przygodę. Dlaczego by nie? Wydaje mi się, że sobie go fundniemy i zaczniemy powoli nad tym pracować. Ok, zobaczmy, co my tu mamy. Jak ten silnik w ogóle. Ok, nie jest jakiś tragiczny stan. Nie będziemy na razie go ruszać. Pierwsze co, to będzie doprowadzić ten samochód do użytku po prostu, czyli zawieszenie koła, tak dalej. A dopiero później ewentualnie zmienimy silnik. Na razie ten silnik pozostanie fabryczny zupełnie.
Tak, niestety w to trafić to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. No i dobra. Możemy to sprzedać, szczerze mówiąc, bo to i tak jest złom. Te wydechy o dziwo są, mają sto procent, także fajnie. Aspektami wizualnymi na razie się nie przejmujemy, czyli tak, siedem tysięcy chyba będzie problem, bo tutaj musimy już dosyć solidne zawieszenie zastosować. Nie takie byle jakie, żeby to jakoś się prowadziło. O, na przykład od tego, najlepiej od Prima, ale tutaj ceny już są solidne, dobra, od tego. On chyba nie jest aż tak ciężki, żeby faktycznie od tego Prima stosować. I teraz sprężyny. No właśnie, pytanie, czy chcemy go mieć obniżonego, czy raczej posadzić wysoko, bo tak, takie Amerykańcy fajnie wyglądają na glebie, ale też fajnie wyglądają, jeżeli są troszkę podniesione, nie? Być może takie osiem cztery cala fabryczne byśmy tutaj wsadzili na początek, a potem najwyżej się zastanowimy, być może jakieś tutaj zastosujemy obniżenie. Co ciekawe, jest to dosyć tania sprężyna. Ok, no i hamulce, no to tutaj akurat musimy jedne tak naprawdę z najmocniejszych wstawić. Chyba te. pięć tysięcy dwieście trzydzieści trzy, ale to są tylko czterotłoczkowe. To te są lepsze, bo oczywiście sześciotłoczkowe. Ale czy najlepsze? Wydaje mi się, że były jakieś lepsze. Ok, to też sześć tysięcy pięćset. Ok, bo to są cztero. Hmm, tamte chyba są najlepsze. Tak, kupujemy te tutaj. Oj, nas nie stać, okej. Dobra, to był błąd. Bo teraz nie mamy gotówki, niestety, żeby się ścigać. A, nie mamy amortyzatorów, no tak. Co ja tutaj odwaliłem, to nie wiem, w ogóle nie po kolei to kupiłem. No nieważne. W każdym razie, tak, musimy iść do garażu i wyjechać na ulicę, bo tutaj troszkę przesadziłem. E, tak, zapiszemy oczywiście, bo kupiliśmy auto. Jesteśmy w sytuacji, jakiej jesteśmy, nie będziemy tego mogli już czytać. No i mamy te tysiąc siedemset dolarów, to nie jest wiele. Zawsze możemy sprzedać to auto w razie co, nie? Jakbyśmy tutaj coś rozbili, przegrali. Ale mam nadzieję, że takiej konieczności nie będzie. Okej. Jakiś hydrant. O, mamy tutaj policję.
Także jedźmy spokojnie i mamy tam jakiegoś kandydata. Oni raczej teraz będą bardzo chętnie się z nami ścigać ze względu na nasz prestiż. I mamy tutaj Fiacika albo Abarta. Okej. W tą stronę pojedziemy, jest szansa, że nas ten radiowóz nie chwyci wtedy. Okej, ej, nie jest tak łatwo wcale z nim wygrać. Ale okej, dobra, jednak nie wiem, czy go tam coś zatrzymało, czy po prostu y, faktycznie tak y, duże przyspieszenie mieliśmy względem jego. Ale wygraliśmy, odzyskujemy budżet. Oczywiście tutaj te stawki są niższe, także musimy co najmniej te trzy tysiące, nie? Odzyskać, żeby dało się na tych nocnych wyścigach znowu brać udział. Jeszcze teraz z nim da radę, okej, chcę się spróbować zrewanżować, jedziemy tam. Krótkie trasy od świateł do świateł tak naprawdę, po co tutaj ryzykować? Okej, mamy jednak lepsze przyspieszenie, ale no nie jest to taka duża różnica, nawet jak na tych nocnych dragach tam bywała mniejsza. Oj, i chyba w niego uderzymy. Niestety tutaj nie mogę nic poradzić już na to, co się dzieje. Ojej, mi... jest! Dobra, minęliśmy. Okej. Mm, ile mamy gotówki? trzy tysiące pięćset. Dobra, jeszcze raz, jeżeli będziesz chciał. Nie chce mi się jechać do następnych i, i z innymi próbować. Okej. Nawet dotąd. No i dobra. Teoretycznie mamy to. Pojedziemy na nocne dragi i no dzięki temu to już faktycznie teraz jeżeli wygramy te wyścigi kolejne, to będziemy w niebieskim ga-, ale dobra, wiecie co? Mm, silnik nam oberwał, zobaczcie na jego stan, troszkę nawet kolor się zmienił. Będziemy musieli go naprawić. Okej, on już nie chce. Czyli wyzerowaliśmy jego gotówkę prawdopodobnie. Musimy znaleźć kogoś innego. Tu jedziemy. Oczywiście policja gdzieś tutaj po drodze nas czeka. Dobra, tutaj jest kolejny zielony.
I zobaczymy, co tutaj takiego mamy, co nam gra zaoferuje. Okej, Amerykaniec z nitrem chyba. Nie, okej, to jest po prostu dziura w bagażniku. No okej, niepełny samochód ma. Damy trochę dłuższą trasę, bo te Amerykańcy, one mają dosyć duży moment obrotowy i na starcie mogą nas mocno wyprzedzić. O wow, okej, to jest... Dobra, przegraliśmy. Nawet z nitrem, zobaczcie. O wow, okej. Dobra. No V osiem potężna tutaj, jak sami widzicie zresztą pod maską. Gość chyba specjalnie maski nie ma, żeby się chwalić tym. Wow, przywalił jeszcze, okej. Ma za swoje, ale dobra, przegraliśmy, czyli... E, okej, musimy szukać kogoś innego, czyli to nasze autko wcale nie jest takie dobre, nie? Tam ta moc musiała być znacznie większa. No i to był dragster, też po oponach w sumie mogłem zauważyć wcześniej. Nie zwróciłem uwagi w ogóle na to. Trochę zbyt pewnie siebie się poczułem i sądziłem, że z nim wygramy nawet. Ale okej, troszkę pokory tutaj nam się przyda, czyli faktycznie nie jest tak, że będziemy wygrywać wszystko, nie? Już tym tutaj autkiem, co jest dobre, bo oczywiście gra byłaby wtedy trochę nudna. Aha. No i niestety mamy problem. On po prostu w nas wjechał, nie, nie wyhamował, tego się nie spodziewałem. Wow. Mm. Ile kosztuje naprawa całości? dwa tysiące dziewięćset, ok. I zostaje nam pięćset dolarów, moi drodzy, nie mamy świateł. Tak, zaczyna się problem. No cóż, no jeszcze nie musimy sprzedawać auta, możemy sprzedać też te części. I wiecie co? Chyba tak zrobimy. Sprzedamy te części wszystkie, niestety, ale tak. Musimy poczekać. Mm, nie wiem, czy stać nas na te światło, żeby odkupić, zobaczmy. Mm, nie to. Gdzieś tutaj te światła powinny być. E, tutaj są? A, przecież światła są w osobnej... O dobra, osobnej kategorii zupełnie. Okej.
sto dwadzieścia jeden kosztują. Mm. Dobra, kupujemy te, bo na to nas stać. I jedziemy na e, nocne dragi jeszcze. No odzyskać troszkę funduszy, bo to, co się tutaj zadziało, nie jest dobre dla nas. Straciliśmy gotówkę, musieliśmy naprawić auto, które niestety uległo wypadkowi i się troszkę cofnęliśmy z progresu. O, tutaj są. Dobra, to musimy uważać, bo oni będą tutaj ścigać się i mogą w nas niestety uderzyć. No właśnie, na czołówkę. I wtedy już byłoby pozamiatane tak na dobrą sprawę. Moglibyśmy sprzedawać tego Fiata i, no i próbować ratować sytuację. Okej, z tą Mazdą, jak już dobrze wiemy, wygraliśmy, ale ledwo, która nie jest Mazdą oczywiście.
Three, two, one, go!
Dobra, udało się. Tak, z jakiegoś powodu ma zdecydowanie lepszy... Nie! Jasny gwint. Straciliśmy zderzak.
You win the race!
No dobra, trudno. Jedziemy na kolejny wyścig. Tak, trzeba będzie to auto naprawić. No, niestety, ale właśnie takie jest ryzyko, bo nie spodziewałem się, że prosto w tą lampę po prostu tam to auto wjedzie. A ja już potem nie mogę skręcać, nie? Jak już przejadę przez tą linię mety, niestety, ale nie da się jakkolwiek skręcić. O, i mamy tu problem. Problem, który nam skraszuje grę prawdopodobnie.